Mano, w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym odcinku patrzcie, jak jakoś jeździ jednak. Także musimy fiaciora zawieźć do mechanika. Wylądowaliśmy tutaj na tym polu. Spadliśmy z tych skał. No niestety. Oj. Mechanika w sumie to tam aż tak daleko w sumie nie mamy, także na gaz damy szybko, żeby coraz bliżej być. Bo mechanika w sumie to tu mamy. Tylko musimy gaz tepnąć szybko. A, idzie. Jak myślicie, stówę wyciągniemy? Wow. O nie, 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 nie. Jeszcze raz żeśmy się podczaskali. Szyby zaraz będą powybijane. Tak w sumie trzeba wymienić te szyby, bo są i tak już od dołu takie popękane, także. Dobra, gaz, gaz, gaz. Bo w razie jak zgaśnie, to wiadomo, że będziemy bliżej. Szybko. Nic nie jedzie, dobra. Lecimy. Pyk. Trochę ten mechanik jest. O ja, przegapiliśmy przejazd. No nic, zawrócimy na szybko. Szybka zawrotka to będzie. U panie. Jeszcze żeśmy tak se trochę prawie bokiem polecieli. Dobra, kierunek. Szybko, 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 szybko. Okej. Gaz. Tutaj. Szybko jedź, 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 jedź. Dobra, tu są tory. Szybko, szybko, szybko. Byle ino zdążyć, byle ino zdążyć. Dobra, tu jak w sumie damy, to powinno być git. To powinno być git, bo tu jakiś gruz stoi. Tu sobie zaparkujemy pod tym gruzem.
Ło, zgasło. Ale szybko odpaliłem. Dobra, gaz, gaz, gaz. Okej. Zaparkowałem, albo w sumie to byśmy trochę odjechali. Tak bardziej. Dobra. Światła zgaszone są, tak. No i tutaj te w sumie rysy. Tu gdzie lakier zeszedł, to też. Niech mi to zrobi, dobra. Ja idę do mechanika. No i zaraz wam powiem co i jak. Także widzimy się zaraz. Mechanik powiedział, że zrobi mi to wszystko. No niestety trochę mnie to będzie kosztować. Po pierwsze właśnie, trochę mnie to będzie kosztować. Bo aż trzy tysiące albo cztery. Po drugie, mechanik powiedział, że tak szybko to nie zrobi tego, bo widział te auto i powiedział, że tutaj jest trochę do roboty. Papiery mu musiałem pokazać oczywiście i tak dalej. No i co, ja się z wami żegnam. Z tego odcinka to by było na tyle. I nara. Zostawcie jeszcze łapkę w górę i subskrybera. Nara.